Cześć, nazywam się Alain i tutaj dziś nauczymy się 10 prostych słów po niderlandzku. Numer 1 jest hallo. I co znaczy? Znaczy cześć. Hallo. Numer 2. Dank u albo dank je. To znaczy dziękuję. Ale dank u jest formalnie i dank je jest nieformalnie. Następne. Ja albo nie. Ja jest tak i nie jest nie. Ja albo nie. Ale nie nie jest, niezwykle jest nie. Na przykład biegam i nie biegam nie jest nie. Nie jest nie tak. Tak albo nie. Tak albo nie. Ale nie jest nie biegam. Następnie alstublieft albo alsjeblieft. Alstublieft albo alsjeblieft. To jest proszę. I alstublieft jest formalnie i alsjeblieft jest nieformalnie. Nieformalnie. Dobrze. Goed znaczy dobrze. Goed. I en znaczy i albo oraz. En. I of znaczy lub albo albo. Of. Następnie Nederlands albo Vlaams. I co znaczy Nederlands i co znaczy Vlaams? Vlaams jest akcent w Belgii. W Belgii jest Nederlands, ale tam jest akcent Vlaams albo Nederlands. Ok? Ale co znaczy holenderski albo Hollands? Holland jest rzecz, Holandia i nie jest cała Holandia. Nederlands jest lepszy. Tak? Następnie sorry, co znaczy przepraszam. Sorry.
I dag jest do widzenia, albo dag też znaczy cześć. Cześć i do widzenia. Dag, cześć i dag, do widzenia. Dobrze? Chcesz uczyć się więcej z mną? Dobrze. Mam kursy online i znajdziesz w opisie poniżej. Pa, pa!